Cześć wszystkim bardzo serdecznie, tutaj jak zwykle Z. Dzisiaj mam dla Was Craft Cup Lite numer 22, bardzo szybkie best of three. Mamy tutaj naszego pierwszego gracza, który nazywa się Slider, gra to on to oczywiście tutaj jako czerwony protoss, możecie go znać z polskiego ladera. W każdym razie jego przeciwnikiem jest Naugrim, gracz, o Jezu, jeśli dobrze pamiętam, jakiś skandynawski kraj to jest, chyba Szwecja. Mogę się oczywiście tutaj mylić. Naugrim w każdym razie jest znany ze StarCrafta 1, wygrał tam kilka bardzo interesujących turniejów, także był tam dosyć dobrze właśnie widoczny na scenie skandynawskiej. Grał on tutaj oczywiście Zergiem, więc będziemy widzieć troszeczkę tutaj ZVP na Xel'Naga Caverns. Na pewno bardzo interesująca mapa, według mnie bardzo zbalansowana, chociażby dlatego, że naprawdę jest tutaj dużo miejsca, żeby sobie wszyscy gracze mogli bardzo ładnie, bardzo ładnie operować swoimi jednostkami. Jest tutaj taki natural, który no nie jest taki super łatwy do obronienia, także jest tutaj duża ilość minerałów, mamy golda, który także jest troszeczkę tutaj do obrony trudny, więc wszystko, wszystko, wszystko jest bardzo ładne. W każdym razie włączymy sobie tutaj oczywiście już naszą kolejkę produkcji, no i mamy tutaj kolejne dronki, które się budują. Zastanawiam się właśnie, na co zdecydują się obaj gracze. Naugrim, według mnie szybka ekspansja, no to nie będzie raczej coś, na co będzie się decydował, co zresztą już widzimy, ponieważ buduje swój ekstraktor, zapewne za chwilę zbuduje jeszcze jednego drona, dokładnie tak, będzie to 14 ekstraktor, 14 pool. Dzięki takiej kombinacji Naugrim po wybudowaniu pula będzie od razu mógł rozpocząć wymyślanie speeda do lingów, co jest bardzo, bardzo ważne. Zwłaszcza jest to ważne, jeśli tutaj Protoss zdecyduje się na jakiś szybki atak, chociażby stalkerami, ponieważ stalkery mają taką samą prędkość jak zerglingi, jeśli dobrze kojarzę, a naspidowane zerglingi bardzo ładnie będą się przed tym bronić. W każdym razie Slider rozpoczyna tutaj od Forge'a i od razu widać, że coś tutaj stawia. Tak, jest to pylon w naturalu gracza zergowskiego, no i bardzo zastanawia mnie, na co tutaj będzie się decydował, ponieważ jest to dosyć nieortodoksyjne zagranie. Czy będzie starał się tutaj tak dokładnie? Stawia jednego kanona, na razie jedynie jednego. Naprawdę interesująco, będzie starał się tutaj blokować tą ekspansję, jak na razie robi to bardzo skutecznie. Naugrim w ogóle nie posiada żadnych jednostek, żeby tego kanona zniszczyć. No i naprawdę, naprawdę działa to tutaj dosyć deprymująco na naszego zergowskiego gracza, ponieważ właśnie nie może on tej ekspansji postawić. Slider tymczasem pierwszy gateway, także mamy tutaj kolejny photon cannon. Bardzo dobre ustawienie tych budynków, ten foton ma duże tutaj obłożenie ataku, także jest w stanie atakować rampę, no i bardzo ładnie jest tutaj to wszystko zablokowane. Jak na razie nie widać, żeby tutaj cokolwiek oprócz tego kanona było budowane. Może jeszcze kolejny pylon, czyżby? Wygląda na to, że jednak nie. Jednak będzie tu tylko tańczący probe. No i wygląda na to, że tak dokładnie jest wymyślany już speed do lingów. W 1/3 już jest prawie wymyślony. Więc tak jak mówiłem, bardzo, ale to bardzo szybki speed do lingów na pewno pomoże w walce przeciwko Protosowi, ze względu na to, że będzie o wiele łatwiej okrążać zeloty, będzie o wiele łatwiej okrążać Stalkery, których chyba jak na razie nie będziemy widzieć tutaj w ogóle na polu bitwy, ponieważ budowany jest dopiero drugi gateway. Nie widać jak na razie Cybernetic Core, żeby był budowany, więc jest to naprawdę bardzo interesujące. Mamy tutaj kilka zerglingów, które chyba będą starały się wbiec tutaj, ale jest tutaj Photon Cannon, także jeden zelot, więc bardzo, bardzo spokojnie się tutaj Slider obroni. Posiada on także tutaj proba i wygląda na to, że jednak będzie miała miejsce Ninja Expa w wykonaniu Naugrima. Nie mogąc postawić ekspansji w swoim naturalu, decyduje się tutaj na postawienie jej w bardzo, bardzo dalekim miejscu. To będzie naprawdę ogromnie trudne do obrony przez Naugrima tutaj ta ekspansja. W każdym razie Cybernetics Core jest już budowany, także mamy kolejne dwa zeloty, które się budują. Bardzo <clears throat> można powiedzieć, że obaj gracze są tutaj troszeczkę opóźnieni. Jeśli chodzi o Slidera, jest opóźniony technologicznie, podczas gdy Naugrim no, jest opóźniony tutaj ekspansywnie, nie za bardzo chce, ale chwila, moment, ponieważ chyba w tym momencie będzie tutaj widział dokładnie tak, dowie się o tym, że Naugrim. O, cóż za bardzo zła sytuacja dla zergowskiego gracza w tym momencie, który nie jest w stanie za bardzo obronić tej ekspansji. Jest tutaj także pylon, mamy kilka zerglingów, więc chyba będzie starał się w jakiś sposób tej ekspansji bronić. 10 zerglingów jest w tym momencie budowanych. Bardzo, bardzo, bardzo zła sytuacja. Dwa sentry w tym momencie są produkowane. Świetny pomysł, ponieważ posiadając ogromną ilość gazu, którą nazbierał, zanim jeszcze postawił Cybernetics Core, uwalnia tutaj minerały do budowania kolejnych budynków. Bardzo, bardzo interesujące rozwiązanie. Naugrim tymczasem, jego wylęgarnia jest już skończona, ma dużą ilość zerglingów, ale jak na razie nie widać, żeby było tutaj budowane zupełnie cokolwiek innego. Co jest bardzo interesujące, tutaj jest budowany lair. Stara się chyba jeszcze ukryć tego laira, ale mam wrażenie, że nie wie, że Slider wie o tym, że wie o tej ekspansji. Troszeczkę się tutaj zakręciłem. W każdym razie mamy Photon Cannona, który za chwilę zostanie zniszczony. Także Probe został tutaj bardzo, bardzo szybko pokonany. Jeden Photon Cannon został jednakże ukończony. No i zaraz zobaczymy, czy będą w stanie go zniszczyć. Dokładnie tak. Niestety to działko nie jest w stanie atakować <clears throat> za tych krzaczków tutaj. No i mamy kilka zelotów oraz sentry, które zdecydują się chyba na atak. Dokładnie tak, bardzo dobra pozycja w tym momencie. Jest tutaj wspierany przez to działko, mniej więcej tutaj stojąc mniej więcej w tym miejscu, no będzie mógł w jakiś sposób atakować, jednakże jest tutaj Spine Crawler, który jest budowany, ogromna ilość zerglingów w tym momencie, no i chyba to nie będzie zbyt dobry pomysł w tym momencie. O! Złapał bardzo dużą ilość zerglingów, które uciekają w drugą stronę w tym momencie. To było naprawdę niesamowite i atakuje w tym momencie Spinecrawlera. Są tutaj te zerglingi, które starają się jeszcze obronić w jakiś sposób tą ekspansję. Czy jakaś ilość ich wróci tutaj? Nie, wygląda na to, że nie, ale Spinecrawler zdołał być ukończony. Uderza tutaj dwa razy, zanim zostanie zniszczony. Bardzo mała ilość zerglingów. Naprawdę zła sytuacja w tym momencie dla gracza zergowskiego, który straci swój główny budynek technologiczny i to może oznaczać GG dla niego. Ogromna ilość zerglingów w tym momencie znowu tutaj biegnie. Jak zauważyliście, także Queen tutaj przechodzi, żeby Żeby postarać się w jakiś sposób obronić ten budynek. No i znowu rzucają się tutaj te zerglingi, jeszcze stara się, atakuje w ogóle swojego własnego laira w tym momencie. Bardzo ładne force fieldy. O, niesamowite, odgradza tutaj wszystko. Jeszcze będzie starał się tutaj atakować. Mamy już stalkery, naprawdę ogromna ilość jednostek tutaj jest wybudowana. Stara się jeszcze budować jakieś roache, ale Naugrim naprawdę w bardzo złej sytuacji. Stara się jeszcze tutaj, no, robić cokolwiek. Świetnie tutaj obskoczył tutaj przed tymi force fieldami, ale spójrzcie, jak szybko te zerglingi padają. Naprawdę ta siła jest ogromna. Sentry zadają całkiem sensowne ilości obrażeń i Queen chyba także zginie. I o mój Boże, bardzo zła sytuacja. 5-5-5 wytrzymałości w tym momencie, dlatego laira coraz, coraz mniej. Nawet nie jest w stanie zaekspować tutaj swojego naturala, ponieważ ten kanon cały czas tutaj stoi. W tym momencie ten lair ginie. O, nie widzę tutaj, żeby w jakikolwiek sposób Zerg mógłby jakoś wrócić do tej gry. Jeszcze tutaj stara się atakować swojego przeciwnika, no ale tyle probów kontra jedynie dwa zerglingi. Nie ma w zasadzie o czym mówić. Bardzo w tym momencie zła sytuacja. 63 kontra jedynie 35. Bardzo, bardzo z tyłu jest tutaj gracz zergowski. Stara się tutaj morfować znowu laira, tylko po to, żeby mieć ten budynek chociażby. Czy będzie miał... O, Zelot został zwarpowany, ale niestety troszeczkę <clears throat> za późno, no i oczywiście za szeroki był ten czołg. I jeszcze tutaj zniszczy tego Zelota, więc no to <clears throat> troszeczkę tutaj atakuje swojego przeciwnika, ale ogromna siła tutaj już wraca w tym momencie, już wraca tylko po to, żeby obronić się przed tą bardzo małą ilością zerglingów. Wow, 20 tysięcy probów w tym momencie zbiera tutaj z asymilatora. Jak na razie Slider nic nie buduje, podczas gdy jego przeciwnik Lair oraz Roache za chwilę poradzi sobie z tymi zerglingami, zniszczy je wszystkie dokładnie tak. Żaden z nich się nie uratował. <clears throat> No i dosyć duża ilość roachy w tym momencie. Problem oczywiście polega na tym, że nie jest ich wystarczająco dużo przeciwko tak bardzo mocnej armii, jaką jest tutaj ta bojówka Slidera. Duża ilość sentry w tym momencie będzie powodować, że bardzo ładnie będzie mógł swojego przeciwnika po prostu pozycjonować, a pozycja jest bardzo ważna. Naugrim tymczasem będzie ekspował swojego naturala, zniszczył już tego pylona. No i mam wrażenie, że za chwilę nastąpi atak Slidera. Slider wie, że jego przeciwnik zniszczył mu tego pylona i kanona, co oznacza, że zapewne będzie decydował się na ekspansję. Slider cały czas tutaj swojego przeciwnika skautuje, czy nie ma jakichś ukrytych ekspansji, więc wie, że na pewno ta ekspansja jest budowana tutaj w tym naturalu. Problem polega na tym, że Zerg jest cały czas do tyłu o jedną ekspansję, a Zerg powinien być do przodu cały czas o ekspansję. Jeśli chce tutaj być kompetytywny i starać się jakoś tutaj swoich przeciwników zaskakiwać. W każdym razie mamy Glial Reconstitution, które jest produkowane. Mamy tutaj także właśnie tą hatcherkę, tak jak powiedziałem. Podwójny taki, można powiedzieć, atak tutaj, ten Photon Cannon został zniszczony. Mamy kilka zerglingów jedynie, które wybiegają z tej strony. No i Immortale. No i Immortale są produkowane. Bardzo dobry pomysł na Roache. Immortale naprawdę zadają im kolosalne ilości obrażeń.
Więc będą bardzo, bardzo, bardzo pomocne tutaj w walce z tymi karakanami. W każdym razie ekspansja jest już prawie gotowa, no troszeczkę długo się tutaj buduje, na pewno Naugrim chciałby mieć już drugą, nawet trzecią ekspansję od dłuższego czasu. Niestety, niestety, niestety. W każdym razie, są tutaj niszczone pylony, jeden kolejny pylon tutaj stara się budować jakieś warp pylony, co może oznaczać, że dokładnie tak w tym momencie będzie atakował swojego przeciwnika. Slider wychodzi tutaj do przodu lewą stroną mapy, podczas gdy Naugrim niszczy tutaj kolejnego pylona. No nie ma tutaj czym przyzywać, ale myślę, że to będzie wystarczająca ilość jednostek, żeby zniszczyć tutaj zergowskiego przeciwnika. Zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Ja tutaj włączę ilość jednostek, naprawdę bardzo duża ilość. O, na Jim Raynor nie chce tego oglądać, bo właśnie w tym momencie wychodzi z gry. Mamy tutaj kilka force fieldów, niestety tylko jeden Roach został złapany, ale bardzo mała ich ilość. Stara się jeszcze tutaj w jakiś sposób wypozycjonować swoje wojska. Problem polega na tym, że ogromna ilość sentry powoduje, że te force fieldy nie skończą się zbyt szybko. No i Naugrim chyba w tym momencie będzie decydował się na atak. Ogromna ilość Roachów w tym momencie została złapana podczas próby wycofania się. Ogromna z ich ilość zostaje zniszczona. Spójrzcie, jak bardzo potężna armia Slider naprawdę tutaj demoluje swojego przeciwnika. Jeszcze stara się tutaj Naugrim podjechać od innej strony. Niestety nie będzie mu dane, ponieważ przekazuje tutaj GG pozdrowienia dla swojego przeciwnika i wychodzi z gry równo w 14 minucie, więc w tym best of 3 Slider zdobywa tutaj pierwszy punkt. Bardzo ładna gra w tym momencie dla Slidera. Naprawdę te ofensywne działka bardzo mi się podobały, no można powiedzieć wymusiły tutaj tą Ninja Expę, którą bardzo fajnie zeskautował i zniszczył. Naprawdę niesamowita gra, więc dzięki wam bardzo wszystkim za oglądanie, no i za chwilę przejdziemy do gry numer 2.